Zupełnie zdaję sobie sprawę z tego, jak bardzo okrojony został materiał dotyczący grzybów w wymaganiach do następnych matur. Jednakże sentyment do tego fascynującego królestwa organizmów, a także myśl o następnych rocznikach, których takie ułatwienia nie obowiązują, sprawiły, że zdecydowałem się przygotować odcinek omawiający bardzo dokładnie temat mikologii. Mikologia to nauka o grzybach oraz o ich znajomych z królestwa protistów. Protistach grzybopodobnych, o których więcej dowiecie się z poprzedniego odcinka na naszym kanale. Grzyby to organizmy beztkankowe, a więc podobnie jak w przypadku protistów wielokomórkowych mówimy o budowie plechowej. Ich komórki mogą mieć jedno, dwa lub bardzo wiele jąder. Ciało grzybów utworzone z tych komórek nazywamy grzybnią. Komórki tworzą tak zwane strzępki, nitkowate, proste lub rozgałęzione twory, których układ może być luźny bądź też tworzyć plektenchymę, a więc niby tkankę, gdy strzępki splatają się ze sobą. Plektenchymę spotkamy, omawiając owocniki niektórych grup grzybów. Zanim jednak przejdę do definicji owocników, wróćmy na chwilę do budowy strzępek. Strzępki, podobnie jak komórki grzybowe, mogą mieć różną budowę. Bardzo często jeden rodzaj strzępek będzie charakterystyczny dla całej grupy grzybów. Zatem wyróżniamy strzępki wielokomórkowe, których komórki mogą zawierać jedno lub dwa jądra, te nazywamy dikariotycznymi. Pomiędzy tymi komórkami występują przegrody, septy, zawierające otwory, przez które może przelewać się cytoplazma wraz z organellami. Podobnie jak komórki, strzępki mogą być cenocytowe, inaczej komórczakowe, i zawierać wiele jąder. Wrócimy do tego tematu przy omawianiu poszczególnych grup grzybów. A więc co wiemy? Wiemy, że grzyby zbudowane są z komórek, które tworzą nitkowate strzępki budujące grzybnie. Strukturę plechowatą, niezróżnicowaną na organy i tkanki. Wiemy także, że strzępki mogą splatać się ciaśniej i tworzyć plektenchymę budującą owocniki. Owocniki będą to struktury rozmnażania bezpłciowego grzybów. Będą na nich występowały zarodnie zarodnikami. Przykład owocnika widzicie na schemacie. Oto schemat grzyba podstawkowego, grupy, do której należy na przykład pieczarka. Pięknie widoczne są strzępki, których nadziemna część tworzy właśnie owocnik. Zróżnicowany jest on na trzonek oraz kapelusz. Pamiętajmy także o tym, że grzyby niekoniecznie muszą być wielokomórkowcami. Istnieją także jednokomórkowe grzyby, na przykład wszystkim znane drożdże. Wszystkie informacje, które dotychczas zostały zawarte w filmie, mogłyby równie dobrze dotyczyć protistów grzybopodobnych. Grzybnia, beztkankowość, wszystko to znajdujemy u lęgniowców. Co zatem wyróżnia grzyby? Dwie cechy: chitynowa ściana komórkowa oraz materiał zapasowy, glikogen oraz tłuszcz. Spójrzmy na budowę komórki drożdżowej. W dużej wakuoli, których grzyby mogą mieć zdecydowanie więcej, znajdują się krople tłuszczowe. Ponadto w wakuoli znajdować będą się barwniki, które nadają grzybom przeróżne barwy.
Wszystkie grzyby bez wyjątku są heterotrofami. Posiadają one ścianę komórkową, więc podobnie jak bakterie enzymy hydrolityczne wydzielają do środowiska zewnętrznego. Gdy związki zostaną strawione do substancji prostych, zostają wchłaniane. Grzyby mogą być saprobiontami, gdy żywią się martwą materią organiczną, pasożytami, symbiontami, o których powiem więcej za chwilę, a nawet drapieżnikami polującymi na niektóre pierścienice i nicienie. Wróćmy do tematu symbiotycznych związków grzybów. Na poziomie licealnym zwrócimy uwagę na dwa związki – mikoryzę oraz porosty. Zacznijmy od mikoryzy. Mikoryza to związek pomiędzy korzeniami roślin a grzybem. Grzyb korzysta z produktów fotosyntezy, a sam daje roślinie wodę z solami mineralnymi, a także niektóre substancje wzrostowe. Wyróżniamy jej dwa rodzaje. Pierwsza z nich to mikoryza ektotroficzna. Strzępki grzyba nie wnikają do wnętrza komórek korzenia, a jedynie między nie. Tworzą wokół korzenia tak zwaną mufkę, która ogranicza wzrost tego organu. Od teraz to strzępki, a nie włośniki będą pobierały wodę z gleby. Drugi rodzaj mikoryzy, a więc mikoryza arbuskularna lub inaczej endotroficzna, polega na wnikaniu strzępek grzyba do wnętrza komórek korzenia, nie ograniczając w ten sposób jego wzrostu. We wnętrzu komórek kory pierwotnej korzenia tworzą się tak zwane arbuskule, drzewkowate struktury strzępkowe, w których zachodzi wymiana składników pomiędzy organizmami. Typem grzybów, który bez mikoryzy nie może istnieć, to znaczy, że mikoryza jest dla niego mutualizmem obligatoryjnym, są grzyby kłębiakowe. To informacja na zasadzie ciekawostki. Porost to związek symbiotyczny grzyba, najczęściej workowca, z zielenicami, a więc roślinami pierwotnie wodnymi, lub sinicami, a więc bakteriami. Pomiędzy strzępkami grzyba znajdują się komórki tych jednokomórkowych autotrofów. Dostarczają one grzybowi produktów fotosyntezy, a grzyby pełnią wobec nich funkcje ochronne, a także dostarczają im wodę i sole mineralne. Ogólnie mówimy zatem, że porosty są organizmami autotroficznymi. Wszystko brzmi cudownie, prawda? No cóż, naukowcy wskazują na to, że związek ten w rzeczywistości nie jest w pełni symbiotyczny. Okazuje się, że dominującą stroną w tym związku jest grzyb. Kontroluje on rozmnażanie się zielenic i sinic, a także ich aktywność fotosyntetyczną i wzrost. Grzyb w każdej chwili może strawić komórki partnerów. Dlatego w odniesieniu do tego związku lepiej używać terminu helotyzm od greckiego heilotes, jeniec, niewolnik. Heloci to, jak pamiętacie z lekcji historii, niewolnicy spartańscy. Podobnie tutaj komórki zielenic i sinic są niewolnikami grzybów. Jeśli wszystko gra, grzyb jest przyjazny, jeśli partnerzy się zbuntują, grzyb ich trawi. Omówmy zatem budowę porostów. Przede wszystkim mogą wykazywać budowę warstwowaną bądź niewarstwowaną. W budowie niewarstwowanej komórki zielenic i sinic rozmieszczone są w obrębie całej plechy, natomiast w plesze warstwowanej od góry wyróżniamy warstwę korową górną, warstwę zielenic sinic, warstwę rdzeniową i warstwę korową dolną. Porosty różnią się także kształtem plech. Mogą być skorupiaste, listkowate i krzaczkowate. Porosty o plesze skorupiastej przylegają całkowicie do podłoża i trawią je. Najczęściej jest to skała. Kwasami porostowymi. Jest to rodzaj działania glebotwórczego.
Plecha listkowata wymaga lepszych warunków środowiska, szczególnie jeśli chodzi o zanieczyszczenie powietrza tlenkami siarki i azotu. Podłoże, na którym możemy ją spotkać, to na przykład mur lub drewno. W Polsce o plechę krzaczkowatą bardzo trudno, ze względu na zanieczyszczenie środowiska. Nie musi być w ogóle związana z podłożem. Ze względu na różne wymagania porostów o różnych plechach, jeśli chodzi o zanieczyszczenie powietrza, mówimy, że są one bioindykatorami. Dzięki nim możemy monitorować stan czystości powietrza. Istnieje nawet skala porostowa, która pozwala na ocenę stanu jakości powietrza, opierając się na obserwacji plech porostów. Link do takiej skali znajdziecie w opisie. Ogólnie rzecz biorąc, porosty mają bardzo niewielkie wymagania życiowe. Nazywamy je organizmami pionierskimi, gdyż rozpoczynają proces gromadzenia się materii organicznej na niezasiedlonych wcześniej terenach, między innymi poprzez działanie glebotwórcze, o którym wcześniej wspomniałem. Poza tym, że grzyby wchodzące w skład porostów mogą rozmnażać się osobno we właściwy dla siebie sposób, porosty jako całość mogą rozmnażać się dzięki rozmnóżkom znanym już z protistów roślinopodobnych. Zasadniczo wśród protistów wyróżniamy dwa rodzaje rozmnóżek. Urwistki, które formują się wewnątrz plechy i wydostają się przez jej pęknięcia, to nic innego jak komórki zielenic bądź sinic otoczone strzępkami grzyba. Wyrostki to uwypuklenia plechy porostów, które bardzo łatwo odłamują się. Zbudowane są jednak z takich samych elementów jak urwistki. Grzyby w przeważającej większości oddychają tlenowo, lecz zdarza się, że prowadzą proces fermentacji. Wszyscy wiemy, że drożdże prowadzą fermentację alkoholową, którą wykorzystuje się w przemyśle alkoholowym, a także do spulchniania ciasta. Teraz przejdziemy do najtrudniejszego elementu licealnej mykologii, a mianowicie rozmnażania się tych organizmów. Wspomniałem już wcześniej o owocnikach i rozmnażaniu bezpłciowym, a więc zaczniemy od niego. Rozmnażanie bezpłciowe grzybów polega w przypadku drożdży na prostym pączkowaniu, czego zobrazowanie widzisz na ekranie. Pączkowanie polega na powstawaniu wyrostków, które odrywając się od organizmu macierzystego dają początek nowemu organizmowi. Fragmentacja plechy to sposób rozmnażania bezpłciowego znany hodowcom pieczarek, lecz ten proces znamy już z protistów. Każdy fragment plechy może dać początek nowemu organizmowi. Przyszedł więc czas na zawiły temat zarodników grzybowych. Oczywiście rozmnażanie przez zarodniki jest rodzajem rozmnażania bezpłciowego. Zarodniki grzybowe dzielimy podobnie jak protistowe na aplanospory i zoospory, te nieruchliwe i ruchliwe. Materiał licealny mówi tylko o aplanosporach i nimi zajmiemy się w części podstawowej. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o pływkach grzybowych i grzybach skoczkowych, zapraszam do części rozszerzonej materiału. Zarodniki grzybowe dzielimy także ze względu na miejsce powstawania. Te, które powstają wewnątrz zarodni, to endospory, a te na zewnątrz egzospory. I proszę, od razu przykłady. Zarodniki sporangialne i workowe będą endosporami, a konidialne i podstawkowe egzosporami, co myślę bardzo dobrze widać na schematach. Kolejny sposób podziału zarodników to ich podział ze względu na podział, który poprzedza ich wytworzenie. Jeśli jest to mejoza, są to mejospory, a jeśli mitoza, mitospory. A więc zauważmy, że zarodniki sporangialne i konidialne są mitosporami, a workowe i podstawkowe mejosporami. To wyjaśni się, gdy omawiać będziemy cykle rozwojowe grzybów. Jeśli chodzi o sposoby rozmnażania się płciowego grzybów, to wyróżniamy ich trzy. Przede wszystkim gametogamia, od gamety i gamia.
Może być izo, anizo lub oogamią i uczestniczą w niej gamety powstające w gametangiach. Charakteryzuje nieomawiane w liceum skoczkowce. Po drugie, gametangiogamia. Ale jak to gametangia i gamia? Czyżby następowało połączenie się całych gametangiów? Dokładnie, w tym procesie zawartość plemni będzie przelewała się do lęgni przez jej wyrostek, tak zwany włostek. Gametangiogamię będziemy obserwować u sprzężniowców i workowców, przy czym u sprzężniowców nazywać ją będziemy zygogamią. Dlaczego? To się wyjaśni. Trzeci sposób rozmnażania płciowego grzybów to somatogamia. Jest to kopulacja i zrastanie się zróżnicowanych płciowo strzępek, inaczej heterotalicznych, bez wytwarzania gametangiów, plemni i lęgni. Kiedy będziemy obserwować w toku tych procesów zlewanie się tych struktur, czy to gametangiów w gametangiogamii, czy strzępek heterotalicznych, nie zawsze będzie tak, że zaraz po zlaniu się cytoplazm strzępek będzie następowało połączenie się ich jąder. Stąd będziemy mówić o plazmogamii, zlaniu się cytoplazmy strzępek oraz kariogamii, połączeniu się ich jąder. Etap, który dzieli te dwa procesy, to tak zwana dikariofaza, czyli faza dwóch jąder. Nastąpiło przecież zlanie się cytoplazmy, ale nie jąder, które występują w niej osobno. No dobrze, przejdźmy do konkretów, czyli cyklów rozwojowych grzybów. Na pierwszy ogień pójdą sprzężniaki. Grupa grzybów charakteryzująca się wielojądrowymi strzępkami. Do nich należy bardzo znany rozłożek czerniejący, powodujący pleśnienie chleba, czy pleśniak biały. Jeśli słuchałeś, słuchałaś mnie na etapie omawiania rozmnażania płciowego grzybów, to już wiesz, że sprzężniaki charakteryzować będzie gametangiogamia, a konkretnie zygogamia. Okej, tyle wiemy na teraz. A zatem rozbijmy ten skomplikowany schemat na czynniki pierwsze. Zaczniemy od haploidalnej grzybni. Zauważ mały cykl w środku. Jest to szybki sposób na rozmnażanie się bezpłciowe sprzężniowców. Na szczycie grzybni rozwijają się zarodnie sporangialne, wewnątrz których powstają zarodniki sporangialne, endospory, mitospory. Zarodniki wypadają z zarodni i dają początek nowym grzybniom. Przejdźmy teraz do dużego cyklu. Grzybnie są zróżnicowane płciowo, a na końcu niektórych strzępek powstają kilkujądrowe gametangia. Zauważ, że nie są zróżnicowane na lęgnie i plemnie. O nich także mówimy, że są heterotaliczne. Oznaczamy je plusem i minusem. Gametangia zbliżają się do siebie i następuje gametangiogamia. Na razie jest to jednak tylko plazmogamia. Powstaje tak zwana zygospora, grubościenna struktura przetrwalnikowa. Od zygospory pochodzi właśnie ta specyficzna nazwa gametangiogamii sprzężniowców, czyli zygogamia. W jej obrębie dochodzi do kariogamii. Powstają jądra diploidalne. W sprzyjających warunkach jądra dzielą się mejotycznie, a z zygospory wyrasta na strzępce haploidalna zarodnia sporangialna, która na drodze mitozy wytwarza endospory, zarodniki sporangialne dające początek nowym grzybniom. Na koniec chcę powiedzieć jeszcze o fazach cyklu. Spotykamy tutaj trzy fazy: haploidalną, dikariotyczną i diploidalną. Wynikają one z ploidalności jąder, które tworzą struktury grzybowe. U grzybów sprzężniowych mówimy, że dominuje faza haploidalna, gdyż grzyb trwa w niej najdłużej. Jeśli wszystko jasne, przejdźmy do workowców.
Workowce to grzyby, które będą wytwarzać owocniki. Ich nazwa pochodzi od specyficznego kształtu ich owocników. Strzępki workowców są wielokomórkowe, nitkowate i oczywiście mogą tworzyć plektenchymę. Do workowców zalicza się także jednokomórkowe drożdże. Do tej grupy należy też bardzo znany pasożyt zbóż i traw, buławinka czerwona. Jej cykl oraz cykl pasożytniczego podstawczaka rdzy źdźbłowej znajdziesz na naszym Facebooku. No dobrze, w takim razie prześledźmy cykl workowców. Na razie wiemy tylko, że cechuje je gametangiogamia. Zacznijmy od grzybni. Jest ona haploidalna, podobnie jak ta sprzężniowców. Widzimy także mały cykl rozmnażania bezpłciowego. Workowiec wytwarza na trzonku zarodnie konidialne, które na drodze mitozy wytwarzają egzospory. Zarodniki konidialne, które dają początek nowym grzybniom. Duży cykl rozpoczyna się od powstania na dwóch osobnych grzybniach gametangiów, lęgni i plemni. Następuje gametangiogamia, która na razie jest wyłącznie plazmogamią. Przez włostek lęgni przelewa się do niej zawartość plemni. Następuje dikariofaza. Z zapłodnionej lęgni wyrastają dikariotyczne strzępki, do których przechodzą pary jąder męskich i żeńskich. Są to tak zwane jądra sprzężone. W szczytowych częściach tych strzępek następuje zlanie się jąder sprzężonych, a więc kariogamia. Grzyb przechodzi do fazy diploidalnej. Powstaje jądro zygotyczne, które przechodzi mejozę. Następnie cztery diploidalne jądra przechodzą podział mitotyczny, dając osiem zarodników workowych, czyli askospor. Są to, przypominam, mejospory i endospory. Uwolnione zarodniki w sprzyjających warunkach dają początek nowym grzybniom. Tak jak w przypadku sprzężniaków, chcę zauważyć, że fazą dominującą w cyklu rozwojowym workowców jest haplofaza. Co prawda dikariofaza jest dłuższa, lecz dikariotyczne owocniki workowców są bardzo drobne i krótkotrwałe. Przejdźmy zatem do ostatniej grupy grzybów, którą są podstawczaki. Ich ciało zbudowane jest z wielokomórkowych strzępek, które mogą tworzyć okazałe owocniki. Do podstawczaków należą bardzo znane borowiki, kurki czy maślaki. To do tej grupy należy także hubiak pospolity atakujący drzewa, a także wcześniej przeze mnie wspomniana rdza źdźbłowa, pasożyt traw o bardzo trudnym cyklu rozwojowym. Tak jak już mówiłem, znajdziesz go na naszym Facebooku. Omawiając procesy rozmnażania płciowego grzybów, wspomniałem, że podstawczaki będzie dotyczyć somatogamia. Dodatkowo chciałbym, abyśmy przed omówieniem cyklu podstawczaka spojrzeli na specyficzną część jego owocnika, tak zwany hymenofor. Jest to struktura, która zbudowana może być w różny sposób. U pieczarki występuje tak zwany hymenofor blaszkowaty zbudowany z wielu blaszek, a u maślaka jest to hymenofor rurkowaty. Niezależnie od typu hymenoforu, struktura ta zawiera tak zwane hymenium. Warstwę rodzajną tworzą ją liczne zarodnie poprzedzielane strzępkami płonnymi, tak zwanymi parafizami. Hymenofor występuje najczęściej na spodniej części kapelusza podstawczaków. Przejdźmy zatem do cyklu rozwojowego podstawczaków. Tak jak poprzednio widzimy cykl mały i duży. Zacznijmy od haploidalnej grzybni na dole. Prześledźmy mały cykl rozmnażania bezpłciowego. Widzimy, że podobnie jak workowce, podstawczaki mogą rozmnażać się bezpłciowo poprzez zarodniki konidialne, wytwarzając na trzonkach zarodnie konidialne. Przypominam, że są to mitospory i egzospory. Z każdego zarodnika konidialnego powstaje nowa haploidalna grzybnia. Mimo że grzybnie podstawczaków z zewnątrz są identyczne, to są heterotaliczne, zróżnicowane płciowo i będziemy je oznaczać znakiem plus i minus. A zatem zachodzi somatogamia. Różnoimienne strzępki zbliżają się do siebie i następuje proces plazmogamii. Powstaje dikariotyczna komórka. Poprzez jej podziały powstaje cała grzybnia dikariotyczna, w której strzępki tworzą owocniki znane nawet laikom. To charakterystyczne trzony i kapelusze. Na spodniej części kapelusza powstaje hymenofor z hymenium. W szczytowych komórkach hymenium dochodzi do zlania się jąder sprzężonych, kariogamia. Powstaje diploidalne jądro zygotyczne, które przechodzi mejozę, co daje cztery jądra haploidalne. Powstaje zarodnia, podstawka, do której wyrostków przechodzą jądra haploidalne, teraz nazywane zarodnikami podstawkowymi bądź bazydiosporami. Przypominam, że są to mejospory i egzospory. Są one umieszczone na tak zwanych sterygmach, które po jakimś czasie odrywają się od podstawki, a zarodniki dają początek nowej grzybni. W tym przypadku zauważmy, że dominującą fazą w cyklu rozwojowym podstawczaków jest dikariofaza. W części rozszerzonej materiału opowiem Wam pokrótce o grzybach skoczkowych oraz niedoskonałych. O skoczkowcach wspomniałem już dwa razy podczas dzisiejszego odcinka. Mówiłem, że charakteryzuje je obecność zoospor, uwicionych zarodników oraz że w cyklu rozwojowym spotkamy u nich gametogamię. Skoczkowce to grzyby bardzo małe, saprobiontyczne, rzadziej pasożytnicze. Są to najczęściej jednokomórkowce bądź kilkukomórkowe plechowce. Ich chwytniki, czyli ryzoidy, mają za zadanie przymocować organizm do źródła pokarmu. Prześledźmy cykl przedstawiciela grzybów skoczkowych, Allomyces, którego grzybnia jest cenocytowa. Spójrzmy na tę diploidalną grzybnię. W wyniku rozmnażania bezpłciowego grzybnia może zostać powielona. To dzięki obecności zoosporangiów na grzybni, w których rozwijają się nowe zarodniki, zoospory. Duży cykl obejmuje już rozmnażanie płciowe. Najpierw jednak na drodze mejozy w zarodniach spoczynkowych powstają haploidalne zoospory, z których rozwijają się haploidalne plechy. Tam, w gametangiach na drodze mitozy, powstają gamety, które na drodze feromonowej przyciągają się do siebie. Plazmogamia następuje zaraz po kariogamii, a w ich wyniku powstaje diploidalna zygota, która daje początek nowej grzybni. Badania ewolucyjne i zasada parsymonii są zgodne. Grzyby skoczkowe to pierwsza grupa grzybów w ewolucji. Do niedawna istniała także grupa grzybów, którą nazywaliśmy grzybami niedoskonałymi. Była to grupa obejmująca grzyby, które nie załapały się do żadnego innego typu. Przedstawiciele grzybów niedoskonałych nie mieli wspólnego przodka. Łączyło je jedynie brak rozmnażania płciowego w cyklu rozwojowym. Okazało się jednak, że u niektórych przedstawicieli grzybów niedoskonałych rozmnażanie płciowe tych organizmów występuje, lecz bardzo, bardzo rzadko, a badania D N A pokazały, że większość grzybów niedoskonałych należy do typu workowców lub podstawczaków. Dziękuję za obejrzenie materiału. Jeśli doceniasz naszą pracę, zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. Zapraszam na naszego Facebooka oraz Instagrama. Do zobaczenia.